Dobra, ja uciekam.
Jest przypał! Jest trzydzieste dziewiąte! Crouchuję!
Biegnij!
czterdzieste!
czterdzieste!
A!
czterdzieste pierwsze!
Źle wybrałem! Zoku, źle wybrałem!
To niedobrze!
Źle wybrałem, Zoku!
To niedobrze!
Źle wybrałem! Ty, ty jesteś...
Co to?
Ty jesteś naprawdę niemożliwy. Nie, nie da rady z tobą nagrywać.
I to, to powinno być nagrywane w tym momencie już.
Nie wiem, nie znam się. Dobra, <clears throat> uwaga, na trzy. Halo, panie, ale tu ciemno. Ty, ale dzwonek fajny, siema. Ty, jest tu kto? Dzwonek wam nie działa. Siema.
O, przepraszam, szukam okulary Hilary, wiesz?
A, bo... <laughs> Ale masz pan nóżki, widzę, że <laughs> robione wiele dni chyba, co?
Ta, twoje też są cudowne.
A, moje... Nie widzę niestety, ja wiesz...
Dobra, co ty mi komplementy tutaj rzucasz? Czego chcesz?
<laughs> No jak to słyszałem, że tutaj są te niepokojące drzwi, czy jak to się mówi, że można u was przeżyć historię życia.
Panie, to legenda, tylko weź pan inny hotel se znajdź lepiej.
Jaka legenda, jak pan wyglądasz z tym plecaczkiem, jakbyś miał iść na taką wyprawę właśnie.
Dobra, to po, powie, powiem ci tak, udowodnię ci, że tu się nic nie dzieje i pójdziemy razem na to.
Dobra, a masz klucze? Do tego?
No mam taki fajny klucz.
O, ale fajny. Ej, ja też chcę, zabiorę ci, dobra?
A co pan mi za ladę wchodzisz?
Zobacz, o, ale fajny kluczyk mam. <laughs>
Masz, ta, uda też masz tik.
No właśnie, ty, ty masz uda, wiesz jakie ty masz uda?
<laughs>
Masakra, zobaczcie go widzowie, patrzcie te uda. No przecież udziska potężne. <laughs> Nie mogę.
Powiem ci, że ty wyglądasz chyba dużo lepiej ode mnie, ale tutaj są szafki, wiesz? Może tu zajrzyj głową, może znajdziesz drobniaki.
A właśnie, ja, tyl ja tylko dopowiem dla widzów, że kolejny filmik u Zoka, zapraszam, linki w opisie, w komentarzu, wszędzie, wbijajcie, tam też będziecie widzieli moje nogi. O, to chyba was powinno zachęcić.
O właśnie, właśnie, u mnie zobaczycie jego nogi, powiem wam tak, jego nogi są dużo bardziej sexy od moich, nie?
<laughs> To dziękuję. No i jedziemy w te, jedziemy w dorsiki. No pewnie każdy z was zna te niepokojące drzwi. Ej, czekaj, bo ja się wbiłem. Co ja robię?
Nie tędy droga, nie? Wiesz, tędy.
<laughs> Właśnie, właśnie wiem, troszkę pijany jestem, ale to, to się naprawi. Okej. Ej, a te drobniaki są dla ciebie i dla mnie, czy jak ty weźmiesz, to ja już nie mam?
To... Ej, to jest dobre pytanie, dobra, zobaczmy, czy gdzieś są drobniaki.
No.
O, ja tutaj miałem na przykład.
I co? A ja nie mam! O, to złodziejem jesteś. Dobra, nie gram.
Nie no, ja, ja tam zostawiłem, wiesz, wczoraj.
Ja, ja nie gram z tobą.
Dobra, generalnie to są, to są te, te, te dorsy całe, to bardzo popularny horror, jeżeli ktoś by jeszcze nie wiedział, to właśnie my sobie gramy tutaj ko-koopa, bo koop się gra fajniej, mi się wydaje.
No właśnie, bo i ja i Zoku nagraliśmy sobie swoje tam pojedynczo solo, jak to się mówi. No ale jednak razem to wydaje mi się, że będzie ciekawiej. Może dalej zajdziemy. Bo u mnie był dwudziesty piąty, a, dwudzie- a u ciebie który?
No, były podwoje. Ja miałem maksymalnie czterdziesty czwarty pokój.
Chyba dwudziesty piąty, ale no na pewno niżej od ciebie. Dobra.
Zawsze niżej ode mnie.
A ty cwaniaku.
<laughs>
Patrzcie jak się chwali, zobaczcie go.
Nie no, ja nigdy.
Dobra. Ej, już drobne zabiera, ja słyszałem ten brzdęk, tylko drobne bierze.
Uuu, co tu jest? Stary! Drobne? Ja podniosłem sztabkę złota.
<laughs> Sztabka była?
Ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy... No tak, właśnie ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy można znaleźć, bo wiesz, ja w to gram chyba czwarty raz.
Ale że sztab... Co tam masz?
Ty. Bo ja kupiłem...
Ej! Słyszałeś to?
Słyszałeś to?
No właśnie... Jakby, jakby chłop usiadł na krześle, ale nie wiem, rozwaliło się pod nim albo coś takiego.
No to częsty przypadek w korporacjach, wiesz?
<laughs> Naprawdę, coś takiego było. Ej, ale ty się bardziej znasz, nie? Na tych drzwiach niepokojących.
Ej, wiesz co? Um, generalnie to... Druga latarka!
Ej, dobra, biorę!
To ja kupiłem latarkę za te punkty, te, te klamki.
Wow. Za te śrubki, no.
To są klamki generalnie do, do drzwi, wiesz?
Okla- A, no tak, bo to są drzwi, no, ma to sens, dobra.
Ty. Czemu ja tak nagle zacząłem szybko biec?
Co?
Jakby sprint miałem przez chwilę, nie wiem, o co tu chodzi.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź tu koło mnie. No, idźmy razem, czekaj. Raz, dwa, trzy. Nie no, równo, dobra, ale przez chwilę też mi się wydawało, że byłeś szybszy.
Ale przed... Tak! Ja miałem sprint na chwilę, nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra. Robi się tutaj coraz dziwniej. Mówiłem ci generalnie, że... Zgaś światło!
Dobra, <laughs> zgasiłem.
No, generalnie to mówiłem ci, że tutaj się nic nie dzieje i mam zamiar ci to udowodnić w tym filmie, że nasz hotel jest...
Ten, co krzyczy. A, no tak, dobra. Eee, wiesz co?
Um,
Twój hotel jest dziwny.
wiesz co? To się może szybko zmienić moje zdanie, ale generalnie nasz hotel jest bardzo bezpieczny.
Ej!
Co?
Tu psyta na mnie! A!
<laughs> Co ty krzyczysz?
Dziab! Dziabnął mnie! Dziabnął mnie.
<clears throat> To!
No proszę pana, no...
Ej, psyt!
No, mówiłem.
Trzy! Aaaa!
<laughs> Właśnie o tym mówiłem.
Dobra! Wiem, kto cię ugryzł. Ale spokojnie, to szczury.
A, szczury, dobra, ja...
A! Jeszcze raz wyskoczył!
<laughs> No to niezłe szczury.
No co jest?
Ej, czekaj, bo ja tracę energię.
Świeć!
No ja nie mam już, czekaj, mam.
Ja monetę muszę zabrać. Dobra, idziemy. Nie przejmuj się tym pomieszczeniem, tam szczury tylko grasują. Tu się nic nie dzieje.
Ej, ale można jakąś tą latarkę naładować? Ty wiesz o tym coś, czy nie?
Baterię możesz znaleźć.
Ej, patrz to, patrz to, patrz to.
O, węcik!
Uuu.
Nice.
Mmm, susy.
Włączę latarkę, bo <laughs> boję się szczurów.
<laughs> Szczurów. Ale nie, ja tej latarki... A ja już ją wykorzystałem, dobra, bo ja, za, wiesz, za dużo świecę. Ja...
<laughs> Rasz!
Okej.
Rasz!
Jaki rush? A, a wiem, wiem, dobra!
Do szafy! Nie mogę wejść!
Ej, do drugiej, do drugiej idź!
Za późno.
Czy on cię zjadł?
Tak.
Jak, jak, to się proszę zrespić, bo... Ej, czekaj, mogę cię ten? Wow! Ej, mogę zesłapować flashlighta, zabrałem twoją latarkę i siema. Czaj, że mogę...
Panie, zostaw pan moje sprzęty, bo ja zaraz wstanę.
<laughs> Ej, normalnie mogę ci latarkę zabrać. Dobra, jakby...
Nie, no to to jest żart jakiś. Ja się respię.
No dobra, proszę się zrespić tam za robuxiki. Ej, coś puka! To ty?
Ta, to ja wszedłem z zaświatów, siema.
Idzie... A, ty jesteś da...
Oddaj moją latarkę.
Ale ja nie mogę już.
No super, mam teraz pustą.
<laughs> Bo jak dałem, że ten, żeby zamienić na tamtą, to mam napis, że y, moja jest w lepszej kondycji i siema.
Nie no, ja jestem totalnym jakimś, nie wiem, nieogarem. Ja tu nie zauważyłem tej szafy drugiej, nie? Bo ty się wcisnąłeś dupą w tą jedną i ja już nie mogę nic zrobić.
No bo jak ja widzę chłopa, co leci na mnie z ogromną... Ej, szybko, bo znowu byłem szybszy.
No, no, coś tu, coś tutaj jest nie tak.
Um, a słyszałeś to takie dziwne, dziwne coś?
O! Coś tutaj buczy, nie?
O, drobne, drob... O, ej, ej, tu jest klucz! Do zero zero piętnaście!
Coś tu buczy!
Zoku, patrz. Wiem, że buczy, ale jest ten kluczyk, nie?
Ale buczy!
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem, jak grałem.
No mam kluczyk, no. No to jest klucz do drzwi po prostu, nie?
Ja, ja się podjarałem. O, drobne.
Drzwia? Kluczem się podjarałeś?
No. Wiesz, taki ładny i w ogóle.
Hmm. A ja znalazłem tego, lightera, zobacz. Elegancki.
O, ale elegancki. Dobra, ale wiesz co? Tutaj jest dziwnie. Tutaj może być ten... Najlepiej to by było też słuchać tego psyta, a my się drzemy <laughs> cały czas, ale dobra. O nie.
E, generalnie to jest właśnie ten moment, kiedy on tu będzie, nie?
A jak to się robi, żeby go odwołać?
Musisz się rozglądać, z tego co wiem. Otwieraj pan to!
O!
Ała, ała, ała!
Jezus Maria.
Oczy, oczy!
Oczy. Ej, on mi wyskoczył pod nogami. Czyli pod nogami też trzeba patrzeć. A ja...
Musisz się jakby... Jeden z widzów mi pisał pod moim odcinkiem, że trzeba się rozglądać jakby, żeby jakby ominąć tego potworka małego.
O, kluczyk. No właśnie, bo jak ten... O, ej, co to?
No mówiłem ci, żebyś się nie patrzał.
Aha! Na to mam nie... <laughs>
<laughs> No. O, latarka moja.
Nie, no co jest?
Dzięki.
Ej, zostaw! Zostaw moją latarkę, dziadu jeden, nie wolno.
No, jakby ci to powiedzieć, too late.
Ej, dobra, ale tutaj mamy napisane, że nie lubią, jak się na nie patrzy. Okej. Ej, nie, ja się rewajwuję. Co, co mnie nie stać? Ja też się rewajwuję. <laughs> Patrzę, jak leży. Ej, podejdź, podejdź, ja chcę zobaczyć nóżki.
Nie mogę, jak ty...
O, troszkę widzę. Dobra, daję robuxy, trudno. Widzowie, nie może tak być. Ej, czyli na niego po prostu nie mogę patrzeć.
Tutaj...
<laughs> Aha, dziękuję.
Latarka twoja, proszę bardzo.
<laughs> Ale nie mogę patrzeć tylko tym kursorem, tą, tym kółkiem, nie?
<laughs>
Bo jak tak będę obok...
Nie wolno ogólnie patrzeć, trzeba chodzić plecami.
No ja tak jestem obok.
Dobra.
No dawaj, dawaj, otwieraj pan.
Zniknął. O! Jezus Maria, jak mnie wystraszył, bo jeszcze nie...
Ej, półka spadła!
nie...
Look at me! Ej, ja go nie miałem, dlatego nie ogarnąłem, co się tu dzieje.
Czekaj. Co to znaczy, że ta półka spadła, ten regał?
Eee, no spadła półka. <laughs> To chyba znaczy, że, chyba znaczy, że upadła, ja nie wiem.
No to, to, to ja wiem. <laughs> Lighter.
O, o, ale piękny.
Mm.
Ej, jeszcze drobne ci zabrałem, dobra. Osiemnaste, patrz jaki piękny kominek.
Poga-
Ej, tu są obrazy, ja widziałem to gdzieś u jakiegoś youtubera, wiesz?
Dobra. U mnie pewnie.
No może być.
Dobra, musimy, za- musimy kształty teraz dopasować tutaj elegancko.
<laughs> Ej, ale jak to, jak to szło?
Mam nadzieję, że jesteś dobry z kształtów.
Aha!
A jak nie, to ja to zrobię po prostu. Oj, siema już.
Ej, dobra, ty jesteś koksem w kształty.
No cóż, mogę powiedzieć. Geometria to mój konik. Chyba.
No ale jak pan, jak, jak pan tutaj tyle lat spędził, to co ja mogę powiedzieć, ale nóżki się wyrobiły.
No wiesz, sześćdziesiąt lat robiłem te łydy, wiesz?
Ej.
O, raz! Raz! Nara!
Mam problem!
Schowałeś się?
Mam problem! Mo! Dobra, schowałem się.
Uciekłeś?
No, ale szukałem tej szafki i normalnie nic nie mówiłem aż.
No wiem, właśnie tak nagle ucichłeś, nic się nie działo.
<laughs> Cisza.
Ja mówię, koniec z nim, przysięgam.
<laughs> Cichutki się zrobił. Jak uciszyć kolegę? Rasza wysłać, siema. Ej, czekaj, co to?
<laughs> Ale wiesz co?
O, drobne, drobne. Mm.
Właśnie też jeden z widzów mi pisał poradę a propos Rusha, że jakby w takich większych pomieszczeniach, nie wiem, czy to jest jedno z tych, jak staniesz jakoś tak właśnie em, pod ścianą, tak nie na jego drodze, to podobno można przeżyć to, jak on leci, ale nie jestem pewny, bo teraz spróbowałem to robić i mnie zabił.
Właśnie. A, czyli robiłeś ten, ten, ten.
No właśnie próbowałem, ale nie wiem, czy to była kwestia tego, że to pomieszczenie było małe, czy to jest kwestia tego, że ja coś spieprzyłem, nie mam pojęcia.
Ej, my tu już byliśmy. A czemu tam jest zamknięte?
Gdzie?
No tam, zobacz. W sensie, bo my wyszliśmy... A nie, to są jakieś, patrz, jakieś takie drzwi rozwalone, zobacz, jakieś rozwalone.
Nie, my weszliśmy z prawej. Chodź pan, ja, ja, ja ten hotel znam jak własną kieszeń.
Nie no dobra, to ja idę. <laughs> Ale nie mogę, co to było? Ja się tak zesrałem, bo gość już mnie prawie miał. dwudzieste drugie, ej dobra, ja gdzieś przy tym byłem, coś takiego, no nie pamiętam dokładnie.
O nie.
O nie.
O nie.
O nie.
Otwieram drzwi. No drugi taki sam pokój, dawaj, dawaj, raszujemy to.
Raszuję.
U, spokój. Oho. E, generalnie to chyba ten pokój jest niefajny.
Ej!
Co?
A!
Co?
Jezu, no! Nie byłem już w tym pokoju, on do mnie psyt. I siema. Na łeb mi wyskoczył.
A, czyli ugryzł cię?
No ugryzł, ugryzł, ale ja nie wiem, gdzie on był w takim razie.
Ach, te szczury.
Masakra. <laughs> Nie mogę. Cholerne szczury. <laughs> dwudziesty piąty i chyba tu był.
<laughs> Dobra.
Nie, ja już nie wiem, gdzie ja byłem, naprawdę. Ja już zapomniałem. Taki jestem właśnie. E, Marbles. Pięknie, super.
Pokój dwudziesty szósty. Po, chyba już więcej niż ty miałeś ogólnie, nie?
Tak nie pamiętam dokładnie, ale co, coś, coś w tym. Ej, które...
No nie, no.
Znowu?
Znowu niefajny pokój, znowu z tym szczurem, ale on nas prześladuje, ale nie martw się.
Ej, puka!
No cóż.
Ej, a to nie jest tak, że jak wejdziemy do takiego ciemnego, to najlepiej po prostu kamerą machać wszędzie? W sensie takie totalne...
Chyba, chyba tak, w sensie, kiedy słyszysz psyt, to musisz się rozglądać, z tego co wiem. A to jak ktoś puka, to, to jest komornik, nie otwieraj.
A, tak jak psyt. <laughs> Aha, dobra. Dobra, Zoku mi powiedział, że jakiś potwór mnie podobno... Ej, coś mi się pojawia! Coś mi się pojawia!
No, wyrzuci cię. Zaraz cię wyrzuci.
On mnie wyrzu...
O.
Aha!
<laughs>
Ej, dostałem obrażenia, co jest?
No generalnie to jest potwór z szafy, ten taki, wiesz, co zapowiadany dzieciom na dobranoc i on cię właśnie wyrzucił z tej szafy.
A. A, właśnie widzę, jakiś achievement dostałem. W sumie się opłacało za achievemencik, ale wiesz co? Teraz jak ten szczur mnie ugryzie, to ja nie żyję. Znowu będę się respił. O nie.
Trzeba szybko, chodź. Raz, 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 do kanału, do kanału.
Dobra, dobra.
Wow! Otwieraj to.
Słucham, wiesz. Ta gra jest ciężka, bo trzeba do widza mówić, ale... Jak to się mówi? <laughs> O nie!
No znowu!
No co tu jest tak ciemno?
Pomocy!
Dobra, dawaj, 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 za mną, za mną. Kolejny, taki sam pokój, nie?
No co jest?
Ty, no szczury tutaj grasują, powiem ci, tragedia. Dobra, chyba spokój jest.
Ej, dobra. Kręcę wszędzie, kręcę kółka. Widzowie, kręcę kółka.
Rush! Rush!
Ła! No Boże, co to za kombo?
Chowaj się! Chowaj się!
Ej, dwa razy!
Drugi raz!
Dwa razy, nie?
Ej! Co tu się dzieje, panie?
Ej, co tu się odwala? Mogę wyjść już?
Wyłaź. I trzeba szybko, bo znowu jest ciemno.
Ej, no nie wierzę, jakie kombo!
Kanał, tutaj, wento, wenty, wenty. Ej, dwa rasze i jeszcze ciemny pokój, co tu się dzieje?
I to ile ciemnych pokoi, chyba ze czwar... Piąty!
Kolejny.
Nie, ja nie wytrzymam.
Rush nam otworzył drzwi, jest taki miły.
Dobra, kręcę kółko. Tak dla pewności, ja się boję, że gdzieś tam nie zajrzę i tego psyt nie usłyszę, dlatego tak nie mówię czasami, ale...
Jest generalnie jakoś chyba sporo czasu, zanim jakby odkąd usłyszysz dźwięk, to jest chwila czasu, że możesz to zrobić, nie? Chyba.
No nie.
Znowu.
No ja nie wytrzymam, no.
Dobra, lighter. Lecimy.
Ja się boję takich rzeczy.
Chodź, chodź. Oho, oczy.
Ej, jakieś oczy! I co, nie patrzeć?
Nie, no nie można patrzeć.
A. Ej, mam bandaż!
Ale tutaj się... Lampy się zaświeciły. Rush chyba będzie szedł. Chyba, nie wiem.
Ja też nie wiem, ale wiem, że jest tu jedna szafa tylko. <laughs> Więc trochę, trochę lipa.
Kurde, no to... Chyba... Chyba nie może Rush przylecieć, jeżeli jest jedna szafa, czy może?
No właśnie to jest ciekawe, to by do ciekawostek poszło, no bo jedna szafa i co drugi ma zrobić? A w ogóle trzeci i czwarty.
To widzowie, macie zadanie. Napiszcie pod tym filmem właśnie, czy Rush może występować w momencie, kiedy jest jedna szafa, a my gramy kooperację.
No właśnie, bo jak jest jedna, to można wtedy wiedzieć, że go nie będzie na pewno, nie? Tak sobie można...
No, <laughs> na to by wskazywała logika, nie?
Tak, tak, no bo gdzie się schowam? Ej!
Ale powiem ci... Powiem ci tak, em,
Te oczy, o co z nimi chodzi?
no pisał mi jeden z widzów, że jak są te oczy, to zaraz będzie w jednym z pokoi taki ziomek, który się jakby z plasteliny urodzi i będzie nas gonił generalnie i musimy uciekać to bardzo szybko.
Aha.
No i to jest ten pokój właśnie, dobra, to e, albo G G, albo uciekniemy.
Y... A gdzie mam uciekać?
No generalnie masz przed siebie uciekać i będziesz musiał crouchować pod y, rzeczami.
O matko, dobra, i tego to ja na pewno nie miałem. O Boże! On się rodzi!
No właśnie. <laughs>
Rodzi się!
Dobra i, i Dzida!
Nie!
Dzida!
Gdzie, gdzie to krążę?
Crouchuj!
Dobra, widzę, widzę, widzę! <laughs> Nie!
Za mną po prostu biegnij.
Zoku, Zoku, a gdzie ty jesteś? Ciebie nie widzę.
Nie?
Nie!
No to przypał. Dobra, ja uciekam.
Jest przypał. Jest trzydzieste dziewiąte! Crouchuję!
Biegnij!
czterdzieste!
czterdzieste!
A!
czterdzieste pierwsze!
Źle wybrałem! Zoku, źle wybrałem!
To niedobrze!
Źle wybrałem, Zoku!
To niedobrze!
Źle wybrałem!
Ja mam póki co farta.
Jezus! Matko, on jest na mojej dupie!
O, ugryzł mnie!
Ja! Też mnie ugryzł. <laughs>
Ty!
Co?
Udało się, ale ja żyję.
Ej, ej, aż maskotka mi oszalała.
Udało mi się.
Ej, ja nie wiem w sumie. Tak mnie udziabał w dupcie, ale tam były jakieś łapy jeszcze.
Tak, ja starałem się to omijać. Ja w sumie generalnie pierwszy raz to przeszedłem, bo na swoim odcinku się na tym wywaliłem.
O nie! Nie mogę się zrewajwować. To była moja ostatnia sz- w sensie raz można tylko na grę, czaisz?
Tak?
Nie chcą robuxów moich.
O nie, najgorzej, ale to co teraz?
<laughs> No nie! Ej, to ja teraz, ja teraz tylko mogę na ciebie patrzeć chyba. Czekaj, jak to, jak to wygląda? Ja to mogę jakoś wyłączyć? Tak, no mogę tylko i wyłącznie na ciebie patrzeć. No to chyba lecimy z kolejnym do ciebie, co? Jeszcze spróbujemy dalej przejść. No u mnie do którego dobiliśmy?
Tak mi się wydaje. Niestety ta historia się tak musi zakończyć, niestety. I co ja mam teraz zrobić?
No i, i widzisz pan, wyprowadziłeś mnie, ja przychodzę do recepcji, a pan mi takie rzeczy pokazujesz, że ja umieram. To co ja mogę powiedzieć?
A, widzisz, ze mną jest wszystko w porządku. Mówiłem ci, że wszystko jest dobrze w tym hotelu.
Ej, ale dobra, ale na koniec jeszcze powiem, no musisz przyznać, że te kombo było porąbane akurat w tym ranie, no bo tyle tych czarnych pomieszczeń, nie? W sensie ciemnych, wszystkiego. Jeszcze do tego ten, ten plastel, plasteluś, czy jak on tam ma?
No to powiem ci, było śmieszne, że dwa, ra-, dwa rasze się zrespiły. To było naprawdę, ja pierwszy raz takie rzeczy widzę na oczy.
Ale też kwestia była, że jakbym się nie pomylił, tam gdzie poszedłem w lewo, tylko w prawo bym od razu dał, to bym uciekł przed tym gościem. A tak to nie widziałem cię w ogóle, podczas tego biegu nie widać kolej innego gracza, także słabo.
No właśnie, to jest największy problem, jeżeli chodzi o tego, powiedzmy, ra-, Seeka, bo on się Seek nazywa. Jeżeli wybierzesz właśnie albo lewą, albo prawą i wybierzesz te złe, gdzie nie ma drzwi, to masz już przesrane.
No właśnie, właśnie, no i, no i to jest przykre. No cóż widzowie, co mogę powiedzieć, zapraszam do Zoka, lecimy z kolejnym odcineczkiem. Tutaj się ganialiśmy z dziwnymi postaciami, no i co mogę powiedzieć, siemanko, cześć.